Jeszcze raz witam Państwa serdecznie i chciałbym potwierdzić to, co pani rzecznik tutaj powiedziała, zaproszeniem do finału wojewódzkiego 19. Proszę zwrócić uwagę, edycji konkursu Nasze Kulinarne Dziedzictwo – Smaki Regionów. Województwo świętokrzyskie ma jako samorząd 20 lat, a konkurs 19, czyli od początku w samorządności tej właśnie na poziomie wojewódzkim ten konkurs się odbywa. I 16 czerwca w Parku Miejskim w Kielcach zostanie właśnie przeprowadzony ten finał. Organizatorami konkursu jest Urząd Marszałkowski, a konkretnie Departament Rozwoju Obszarów Wiejskich i Środowiska Urzędu Marszałkowskiego, na czele którego stoi pan dyrektor Neugebauer, Świętokrzyski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Modliszewicach, mamy reprezentanta, oraz Wojewódzki Dom Kultury imienia Józefa Piłsudskiego w Kielcach. Pan dyrektor również jest. Konkursowi towarzyszyć będą 43. Buskie Spotkania z Folklorem, na którym zaprezentują się zespoły ludowe. Myślę, że pogoda będzie tak łaskawa jak w piątek, kiedy organizowaliśmy festyn rodzinny z okazji rocznicy samorządu terytorialnego i to wydarzenie bardzo szczególne i, jak mówię, mające już swoją dość długą tradycję, przyciągnie mieszkańców nie tylko Kielc, ale i województwa, i będzie to okazja do spotkania się z tym bardzo bogatym, tak sądzę, potencjałem polskiej świętokrzyskiej wsi. Proszę o szczegóły pana marszałka.
Tak. Bardzo dziękuję. Dzień dobry Państwu. Ogromnie się cieszę, że możemy dziś przedstawić i omówić to wydarzenie, o których pan marszałek rozpoczął. Konkurs ma za zadanie promować tradycyjne produkty i pokazać, jak bogaty potencjał drzemie w polskiej wsi, w świętokrzyskiej wsi. Podkreśla też tradycję kulinarną, która stanowi wizytówkę naszego województwa, ale równocześnie też atrakcję turystyczną i w ten sposób chcemy przysłużyć się do tego, aby budować markę naszego regionu właśnie w tej dziedzinie.
Przedmiotem konkursu są lokalne produkty żywnościowe, ale głównie surowce, które rodzi polska ziemia, polskie drzewa lub też wyroby przeznaczone do bezpośredniego spożycia lub sporządzenia potraw. Nie zaś właśnie gotowe potrawy, ale te produkty, z których te potrawy są przygotowywane. Produkty o wyjątkowej jakości, o wyjątkowych smakach, wynikających ze specyfiki naszego świętokrzyskiego regionu. Ważne jest w tym konkursie, aby produkty były wytwarzane tradycyjnymi metodami, posiadające tradycyjny skład, bez żadnych dodatków chemicznych, smakowych i posiadały też tradycyjną nazwę. Wśród wystawców znajdą się w tej 19. edycji laureaci poprzedniej edycji konkursu oraz członkowie sieci Dziedzictwo Kulinarne Świętokrzyskie. Jak Państwo wiedzą, tych członków mamy 82. Są to osoby prywatne, grupy producenckie, również gospodarstwa agroturystyczne i właśnie ci wystawcy w bieżącym roku przygotują do konkursu 57 produktów, w tym również i koła gospodyń wiejskich, których przybywa z każdym dniem, ale dzięki za sprawą właśnie programu rządowego skierowanego właśnie do tych organizacji poprzez ich dofinansowanie działalności w wysokości od 3 do 5 tysięcy złotych. Jeśli chodzi o produkty, to ocenianych będzie 6 produktów mięsnych, 8 produktów mlecznych, 5 miodów z różnych też rodzajów tychże miodów, 6 przetworów owocowych, 1 przetwór warzywny, 8 produktów zbożowych, 3 produkty cukiernicze, 3 napoje bezalkoholowe, 9 innych produktów. Oczywiście imprezie towarzyszyć będzie kiermasz żywności wysokiej jakości, w którym weźmie udział 16 członków sieci, tak jak już powiedziałem, na ogólną liczbę 82.
Regionalna żywność i dziedzictwo kulinarne są niewątpliwie ważnym nośnikiem regionalnej tożsamości, to co nas wyróżnia. Żywność z wysokiej jakości, a przede wszystkim zdrowa żywność jest dzisiaj bardzo poszukiwana. Zdrowe regiony, regionalne wyroby cieszą się ogromną popularnością i coraz chętniej społeczność sięga po te produkty, mimo że one relatywnie nieco są ze względu na ich jakość droższe. Formę ułatwiającą dotarcia do zdrowej żywności, tą formą jest rolniczy handel detaliczny. I dzięki rozwojowi rynku żywności naturalnej, właśnie poprzez między innymi rolniczy handel oraz jego promocji, można dotrzeć do znakomitych produktów tradycyjnych, lokalnych i ekologicznych. Nasza żywność często uważana jest za raritas.
Pierwszy konkurs był w 2000 roku w Modliszewicach i parę produktów było przywiezionych, które żeśmy następnie kurierem przesłali do Warszawy na pierwszy konkurs w Ministerstwie Rolnictwa. Ministerstwo Rolnictwa oczywiście przeszło to najśmielsze oczekiwania wszystkich nas, bo tam było bardzo dużo wtedy produktów. To był pierwszy taki konkurs przed akcesją Polski do Unii Europejskiej i wszyscy żeśmy się bardzo cieszyli, że to nasze kulinarne dziedzictwo jest bardzo bogate i wtedy z naszego województwa wygrały dwa produkty nagrody specjalne. Był to barszcz burakowy z Wiącki i olej lniany z dołu rządowego. Tego nie zapomnę. A później samochód przyjechał z ministerstwa i była nagroda, którą sobie laureaci mogli wybrać. Dzisiaj się to oczywiście zmieniło. Konkurs też przybrał inny charakter. Coraz więcej osób, które bierze udział w tym konkursie, widzi potencjał rozwoju, promocji. I tak też jest u schyłku tego prawie że dwudziestolecia konkursu. Jeśli chodzi o nasze doświadczenia, my jako Świętokrzyski Ośrodek Doradztwa Rolniczego robimy tą krecią pracę, ponieważ wychodzimy do ludzi, namawiamy rolników, producentów, przetwórców do tego, żeby uczestniczyli w konkursie, dlatego że dla nich jest to są to bardzo wymierne korzyści. Przykładem tego mogą być niektóre podmioty, ja tu nie będę wymieniać z nazwisk, ale niektóre podmioty, które zaczynały W konkursie jako ludzie, można by powiedzieć, działający gdzieś pod ziemią. Dzisiaj się o tym głośno mówi, że była to może szara strefa, a oni dzisiaj mają swoje małe przetwórnie, zatrudniają swoje rodziny i nie muszą sięgać po środki do opieki społecznej czy o zasiłki. Dlatego dla nas jest to naprawdę bardzo duża, duża, duża dobra robota zrobiona w województwie. I teraz tak. Pan marszałek tutaj wspomniał, produktów jest 56, bo jeden produkt został odrzucony, są procedury do tego konkursu. Na etapie, kiedy ja przesyłałam informację do Urzędu Marszałkowskiego, troszeczkę się zmieniło, bo jeszcze była akceptacja Polskiej Izby Produktu Regionalnego, bo taka jest droga. My najpierw produkty do nas wszystkie karty zgłoszenia wpływają, my weryfikujemy te karty, następnie ja przesyłam to do Polskiej Izby. Tam jest jeszcze weryfikacja i został odrzucony jeden produkt z powiatu opatowskiego, bo była to potrawa. W konkursie, jak żeśmy tutaj wspomnieli, nie biorą udziału potrawy. Także co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć tyle, że co roku jest jakaś niespodzianka w konkursie. Otóż w tym roku na przykład mamy bardzo dużo wyrobów kozich, aż 5. Z tego na przykład jeden ser taki twarogowy, który był bardzo popularny od zawsze w naszych wsiach, co też mnie cieszy. Natomiast no zobaczymy, jak te produkty kozie się obronią, bo to są, niektóre produkty są z znanych już przetwórni, które już po raz trzeci będą startować w konkursie. To znaczy, że doceniają rolę konkursów w promocji i w rozwoju swojej działalności. Mamy też sporo produktów pochodzenia zbożowego, w tym pieczywa i olejów. Oleje, jak jeszcze parę lat temu, oleju w ogóle no to była rzadkość, natomiast teraz mamy 4 oleje. To też jest taka ciekawostka. W produktach mięsnych na przykład mamy aż 3 boczki. Więc no, ponieważ w konkursie jest jakby regulaminowa ilość nagród, to jest 11 nagród głównych, z każdej podkategorii są nagrody i jest po 2 wyróżnienia, czyli w sumie jest 8 wyróżnień. My te wyróżnienia, nagrody na wyróżnienia Świętokrzyski Ośrodek szuka od sponsorów i nie kryję, że tu jest trochę trudności mamy, ale jakoś udało nam się w tym roku tych nagród troszeczkę więcej zgromadzić, więc mam nadzieję, że mimo takiej rozrzutności tych produktów, że jest tyle olejów, na przykład tyle boczków, to nie będzie to tylko jeden boczek, ale będzie więcej. Jest też ciekawa grupa zawsze w naszym województwie produktów alkoholowych. I w tym roku mamy sporo win, tam jest chyba 5 win. 5 win i mamy czy 4 i 3 nalewki i jedno piwo.
Piwo z takiej manufaktury, że tak powiem, ale to też Państwo macie informację, bo to jest Kurozwęk piwo. I mamy też wyrób, który pojawił się po raz pierwszy. Są to cukierki śliwka w czekoladzie szydłowska. Więc no, mamy nadzieję, że tych produktów, że nasze województwo wzbogaci się o nowe produkty, a ci ludzie będą wzbogacać naszą listę produktów tradycyjnych, nasze województwo o naprawdę dobry wyrób, nisko przetworzony i będziemy mogli dalej z tymi ludźmi pracować. Czy to poprzez nasz szlak kulinarny, który powstał parę lat temu z projektu szwajcarskiego Świętokrzyska Kuźnia Smaków, czy są to potencjalni też członkowie sieci Dziedzictwo Kulinarne, czy też znaku Jakość Tradycja, który jest bardzo rygorystyczny, bo tam, żeby dostać ten znak, to trzeba mieć minimum 50 lat historii wytwarzania produktu udokumentowanej. Także ja mam nadzieję, że pogoda dopisze, bo to jest najważniejsze dzisiaj w takiej imprezie otwartej, że przyjdą mieszkańcy Kielc i nie tylko, i że będzie to bardzo ładna impreza dla mieszkańców, a dla nas, dla ludzi, którzy pracujemy w tym konkursie, owocna w dobre nagrody i w naszą współpracę dalszą z ludźmi, którzy naprawdę czasami wymagali wielu nakłonień, żeby się mogli znaleźć w konkursie.
56 produktów trzeba <clears throat> spróbować ocenić, zobaczyć ich wygląd, a na końcu podjąć decyzję, a te decyzje są dość zawsze trudne. Także umilać czas między startem a końcem oceniających będą buskie spotkania z folklorem, a w zasadzie finał buskich spotkań z folklorem, o których z pewnością powie pan dyrektor Machnicki.
Finał dwudniowy w Busku, 18-19 maja, został poprzedzony w czterech miejscowościach eliminacjami takimi rejonowymi, strefowymi. Był to Opatów, Nowy Korczyn, Ciekoty i Jędrzejów. A 16 czerwca w Parku Miejskim koncert laureatów, czyli to, na co wszyscy wykonawcy, uczestnicy konkursu najbardziej czekają. I taka statystyka. W tych eliminacjach 43. Buskiego Spotkania z Folklorem wystartowało ponad 120 podmiotów w 5 kategoriach. Według naszego szacunku była to grupa blisko 2000 wykonawców, od solisty po kwestie zespołowe. No i tutaj najlepszych z najlepszych zobaczymy właśnie w niedzielę w muszli koncertowej w parku, co już jest od kilku lat mocno tradycyjne, a też pozwala ludziom w oczekiwaniu na kulinarne dziedzictwo, na rozstrzygnięcie spędzić ten czas w sposób fajny i No, ci, którzy gustują w kulturze ludowej, będą ukontentowani i zadowoleni, bo naprawdę patrząc historycznie, były lata, gdzie ta kultura troszkę dołowała, a od kilku lat wspinamy się i myślę, że ten rok jest takim rokiem górki. Nie wiem, czy jeszcze pójdziemy w górę bardziej, czy nastąpi jakaś stagnacja, ale ta kultura ludowa się obroniła. Powstaje coraz więcej zespołów na coraz lepszym poziomie, a też regulaminy buskich spotkań z folklorem jakby wymagają, aby ta wierność kultury ludowej była jak najbardziej zachowana i to się udało. Jednocześnie koncert laureatów będzie miejscem wskazania najlepszych wykonawców z województwa na już te prestiżowe festiwale ludowe w całej Polsce. Już pierwsze aplikacje do mnie napłynęły, no ale ja nie mogę wskazać, bo musimy teraz czekać, kto zostanie wskazany. Też się cieszymy, że Wojewódzki Dom Kultury stał się takim miejscem, które niejako deleguje najlepszych po tych właśnie wszystkich eliminacjach. Te najciekawsze festiwale, do których aplikują także ci nasi, no to jest Ogólnopolski Festiwal Kapel i Śpiewaków Ludowych w Kazimierzu, Ogólnopolski Konkurs Tradycyjnego Tańca Ludowego w Rzeszowie, czy Sabałowe Bajanie w Bukowinie Tatrzańskiej. No i tam też nasze zespoły, soliści i kapele osiągają dość znaczące sukcesy. Można powiedzieć tak, że połączenie i kulinariów, i tego zakresu śpiewaczo-tanecznego, to przecież też tradycja, przecież na weselach kapela grała, tańczyło się, a na stołach było to właśnie tradycyjne jadło.
Chcę powiedzieć, że oczekując również na wynik konkursu, nie oznacza to, że można słuchać tylko muzyki, bo tak jak pan marszałek Jońca powiedział, 16 członków sieci Dziedzictwo Kulinarne Świętokrzyskie będzie miało swoje stoiska i oczywiście będzie można próbować i kosztować, kupować na przykład lody ze Złotej, no znane wszystkim Kielczan, chyba najlepsze, ale nie tylko, bo i dobre wędliny, dobre przetwory, czy bardzo dobry chleb od pani Dobrowolskiej.